Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No i tak, znalazłem odpowiedni moment, żeby nagrać wam po prostu Q&A. Wiem, miało być po świętach od razu, ale niestety lub stety, bo w sumie też to miało swoje plusy, przez to nie mogę wam nagrać tego wcześniej. A plusem jest to, że troszeczkę więcej pytań wleciało, więc w sumie więcej pytań, więcej po prostu kontentu. A wy jeżeli nie zasubskrybowaliście tego kanału, to zapraszam, bo jak widzicie tutaj już mamy 70 widzów, za co wam dziękuję. No i staram się jak najszybciej i chciałbym bardzo szybko spróbować wlecieć nawet do 100 widzów, więc pytanie, czy uda wam się to zrobić? Sądząc po waszej aktywności w ostatnim czasie, wnioskuję, że tak. Dobrze. A więc ja przejdę do pytań, tylko zanim przejdę do pytań, to chciałbym po prostu wam wytłumaczyć, jak będzie wyglądać dalsze te serie. Przede wszystkim kwadratowe nawiasy i w nich literki P będą oznaczać gdziekolwiek pod jakimkolwiek filmem, będą sugerować, że ja mam te pytania wykorzystać do filmu. Jeżeli nie ma przed pytaniem kwadratowego nawiasu, ja na te pytanie będę odpowiadać od razu, bezpośrednio, jak tylko po prostu je przeczytam. Więc żebyście się nie zdziwili, jak będziecie chcieli, żeby te pytanie było w Q&A następnym, a nie zostało ono wykorzystane. Spokojnie, na serwerze Discord taka informacja też będzie po prostu podana. Jeżeli jakieś pytanie będzie pominięte, a będzie w kwadratowym nawiasie, bądź nie będzie w kwadratowym... Jestem po krótkiej przerwie, przepraszam was najmocniej, musiałem coś szybko załatwić, ale już jestem. I wracając do mojego wątku. Jeżeli jakieś pytanie pominę, to oznaczać będzie tylko po prostu jedno. Pytanie było niewygodne, bądź po prostu uważałem, że nie chcę na ten moment na nie odpowiadać, ale to nie jest oznaką, że po prostu niektóre pytania wasze kiedyś nie odpowiem. Więc jeżeli byście chcieli tak naprawdę, tak jak mówiłem, pytania, to śmiało je zadawajcie pod kwadratowym nawiasem i w literka P. Podczas montażu postaram się ogarnąć te pytanie. W sensie podczas tego wszystkiego postaram się wam to zaobrazować, jak to ma wyglądać. No ale w sumie będziecie widzieć podczas montażu to wszystko, więc bez zbędnego przedłużania, przepraszam, następne odcinki będą krótsze, ale chciałem wam to wszystko wytłumaczyć. Zapraszam wszystkich widzów do oglądania Q&A. Doktorek zadał mi pytanie. No i właśnie tutaj wyświetla się kwadratowy nawias literka P. Właśnie tak jak chciałem, żebyście to pisali. Co z Discordem dla widzów? Słuchaj, tutaj wiele razy się wypowiadałem na ten temat, więc tutaj tylko tak naprawdę przytoczę ostateczną wersję, bo faktycznie troszeczkę się to przedłuża. Aktualnie jestem tak naprawdę na fazie prawie kończenia tego serwera. Wiem, że to wszystko będzie trwać ze względu na to, że na ten moment tworzę to wszystko sam, a w ostatnim czasie są troszeczkę problemy z czasem, co widać, bo naprawdę ty też, doktorek, się umawiałeś ze mną na jakieś nagrywki i jak inne osoby i na razie to niestety zwleka, ze względu na to, że no chciałbym, żeby nagranie to było wtedy, kiedy ten czas troszeczkę będzie więcej, więc przepraszam za to, ale słuchaj, powiem ci w taki sposób. Myślę, że już niedługo pojawi się serwer, a uwierzcie mi, chciałbym go wydać w takiej wersji, żeby był funkcjonalny, a później z czasem będę go aktualizowywał, bo właśnie nie chcę go wydawać ostatecznie, tylko chciałbym go wydać wcześniej i później go po prostu doszlifowywać, jakieś nowe rzeczy dodawać, jakieś inne po prostu kwestie. Więc na spokojnie kwestii tej będzie już niedługo więcej. Ale musicie się uzbroić tak naprawdę w cierpliwość, bo uwierzcie mi, no niestety jest w ostatnim czasie troszeczkę krucho. Czy zagramy jakąś gierkę razem na odcinek? X-Rolczak się zapytał. Tak, pewnie. Tylko to pytanie, no to pytanie odpowiem w taki sam troszeczkę sposób jak na pierwsze pytanie, czyli jeżeli się faktycznie znajdzie trochę więcej czasu, to na pewno coś się w tym aspekcie pomyśli. Ale mówię, nie obiecuję, staram się teraz nie obiecywać w najbliższym czasie, bo uwierzcie mi, bardzo ciężko jest na razie w ostatnim czasie z tym czasem. Ja jestem praktycznie codziennie poza domem i mnie w ogóle prawie czasami nie ma, a jak jestem, to naprawdę czasami totalnie nie mam siły, żeby coś nagrać.
Bo mam chwilę wolną i za chwilę muszę zwijać, zlecieć znowu gdzieś, gdzie muszę lecieć, więc naprawdę przepraszam, ale wierzę, że jesteście wyrozumiałą grupą osób, że już na takiej zasadzie mam swoją społeczność, na której mogę liczyć i mogę bazować, że jesteście wyrozumiali i docenicie to, że jest taka, a nie inna sytuacja, bo jak widzicie wkład w mój kanał, staram się naprawdę robić wszystko, co w mojej mocy, żeby właśnie to wszystko wyglądało tak, jak wygląda. Kacper, tutaj dalej nie będę czytał, a przytoczył, czy będziesz chciał zagrać z widzami? Pytanie tak naprawdę odpowiadające poprzednim, tak, będę chciał. I będzie na to na moim serwerze Discord odpowiednia forma zrobiona, że będziecie mogli po prostu dołączyć do takiej ekipy nagrywkowej, w której te osoby, które są w tej ekipie, będą mieć unikatową rolę i będą mogły się ze mną umawiać pierworotnie na nagrywki jako osoby pierwsze, więc ci, którzy dołączą do tej ekipy nagrywkowej, będą mieć tak naprawdę większe szanse, ale spokojnie każdy te szanse będzie miał dołączyć do ekipy nagrywkowej, tylko musiałby spełnić wymagania, które będą przedstawione na serwerze Discord. Tutaj Cukrzyk 2001 zapytał, czemu jak się ma cukrzycę nazywają cię cukrzykiem? Myślę, że to jest dlatego, że po prostu jak sama nazwa mówi, ale wiesz co, w tym aspekcie jest pewnie to związane z po prostu chorobą i bagatelizować tego nie można, bo wiadomo, jakie są z tego konsekwencje, ale nie mam pojęcia, dlaczego to tak jest. Mi tylko jedyne, co mi do głowy przychodzi, to właśnie dlatego, że jest to związane z nazwą. I więcej tutaj niestety ci nie mogę powiedzieć. Klaudia zapytała się, co zainspirowało cię do stworzenia kanału. Wiesz co, Klaudia, tutaj chodzi o osobę głównie i pewnie wszyscy będą myśleli, że tu chodzi o jakąś dziewczynę na przykład, albo chłopaka jako youtubera, ale tu głównie chodzi o dziewczynę. Jedną z dziewczyn. Ze względu na to, że wiecie, ja subskrybuję tak naprawdę dużo kanałów na YouTubie i tutaj w sumie mogę, nie wstydzę się pokazać swoich subskrybentów, bo uważam, że ci wszyscy subskrybenci w jakikolwiek sposób przyczynili się tutaj do tak naprawdę Tego, że ich zasubskrybowałem, ale głównym z kanałów to jest Diam i to jest jedyny youtuber, który mnie głównie zainspirował. Dlaczego? Pokazał mi, że ten youtuber, a w sumie pokazała mi, że nawet jak ja mam właśnie jestem już pełnoletni, starszy, tak jak ona jest pełnoletnia i starsza, nadal możemy nagrywać na YouTubie, nie musimy się tego wstydzić i możemy tworzyć to, co lubimy. No i w sumie głównie dlatego stworzyłem ten kanał, ze względu na to, że chciałem spróbować. I kiedy moje pierwsze myśli były na temat tego kanału, w sensie stworzenia kanału, to właśnie ona zaczynała tak naprawdę prawie ze swoją twórczością. W sensie no jakieś tam ileś miesięcy wcześniej zaczęła, więc tak naprawdę no głównie na tym wszystkim bazowałem, jeżeli chodzi o właśnie to. Co dalej? Jakie uczucia towarzyszyły Ci podczas nagrania pierwszego filmu? Byłem bardzo szczęśliwym, ponieważ zawsze chciałem nagrywać na YouTube. Nigdy nie miałem takiej okazji, nigdy nie miałem odwagi przede wszystkim. Zawsze się tego troszeczkę bałem, bo nie wiedziałem, jak mnie przyjmiecie. Zastanawiałem się, czy dam radę, czy to będzie coś dla mnie. I kiedy nagrałem swój pierwszy film, w sensie podczas nagrywania pierwszego filmu, kiedy już byłem w tym etapie, że tak, ten film będzie nagrywany i wrzucony na YouTube'a, czułem się bardzo szczęśliwy, że mogę to zrobić, a kiedy opublikowałem swój pierwszy film i pojawiały się pierwsze wyświetlenia, pierwsze łapki w górę, zaczynałem być bardzo z tego powodu szczęśliwy, bo widziałem, że to była naprawdę dobra decyzja i nie zmarnuję tej decyzji. Więc tak jak mówię, byłem bardzo szczęśliwy. Czy tworzenie filmików sprawia Ci radość? To jest odpowiedź sobie też, Klaudia, na Twoje pierwsze pytanie, w sensie drugie. I tak, jeżeli chodzi o to, czy sprawia mi to radość, bardzo. Bo uwierzcie mi, ale ja to robię z czystej przyjemności. Nagrywanie na YouTube to jest taka dla mnie druga pasja, to jest tak jak granie w gry komputerowe. A łącząc te dwie rzeczy, czyli nagrywanie gier i granie w gry, jest tak naprawdę dla mnie robienie to, co chciałbym robić w życiu. Wiadomo, że niestety, ale na ten moment ciężko będzie mi mój kanał rozwinąć do takiego etapu, żeby Głównie z tego, że nagrywam na YouTube, bym miał jakieś tam małe zaskórniaki, ale chodzi o fakt, że robię to naprawdę z taką pozytywną przyjemnością i uwierzcie mi, chcę to robić. To jest coś, co sprawia mi ogromną radość. Gejuszek zapytał się, masz jakąś ekipę lub będziesz ją tworzył? Ciężko mi określić, na jakie tutaj, jaką ekipę ci chodzi. Czy chodzi ci o ekipę nagrywkową, czy chodzi ci o ekipę do gier, czy jak to wszystko ty widzisz. Ale jeżeli chodzi o to, to ujmę to w taki sposób. Ekipę do gier myślę, że kiedyś może w przyszłości, albo ogólnie myślę, że tak, że będę chciał jakąś ekipę stworzyć. Co do nagrywkowej, to już wcześniej wspomniałem, że tak, więc myślę, że odpowiedziałem ci. Jeżeli nie, no to możesz w następnym Q&A bardziej określić twoje pytanie. A jeżeli chodzi o kiedy będzie następne Q&A, wszystko zależy od was. Jeżeli przekroczy 10 pytań, będę miał więcej niż 10 pytań, to myślę, że lada chwila pojawi się kolejny film. Kto jest dla ciebie inspiracją, Klaudia się zapytała, do tworzenia innych treści w przyszłości? Wiesz co? Dla mnie największą inspiracją są youtuberzy minecraftowi, ze względu na to, że na nich się głównie wychowałem. Tak jak na przykład Rezi, Blow, SKKF, Vertez i inni youtuberzy, to są twórcy, którzy naprawdę przyczynili się do tego, że ja się tak naprawdę urodziłem w świecie po prostu, tak w sensie moje dzieciństwo było bazowane na Minecrafcie, czy to na modach, czy innych rzeczy, więc inspirację będę miał na pewno do na przykład youtubera Rezi, który był youtuberem minecraftowym, a teraz jest youtuberem po prostu zwykłym vlogowym. Czy będę coś w tym kierunku kiedyś robił? Nie wiem. Może tak, może nie. Zobaczymy, naprawdę. No i tym po prostu miłym akcentem przeszliśmy do wszystkich pytań. Tak jak mówiłem, jak chcecie więcej pytań, zadawajcie je kwadratowy nawias P i pytania pojawią się w następnym odcinku.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie takiego typu odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie mnóstwo łapek w górę, żebym wiedział, że taki format odcinka Wam się spodobał. Dajcie komentarz, możecie nawet w komentarzach tutaj już pisać jakieś pytania, jak chcecie pod innymi filmami, zapraszam, ale tak jak mówiłem, główne wymagania chciałbym, żebyście spełniali. Żebym po prostu nie pogubił się z tymi pytaniami, bo na razie ich jest 10, ale jak będzie, w sensie 9, ale no może być tak, że za niedługo będzie tych pytań więcej i nie chciałbym się po prostu w tym aspekcie pogubić, a wy mi wtedy możecie bardziej ułatwić niż utrudnić, jeżeli będzie to w kwadratowym nawiasie. Więc życzę wam wszystkim miłego dnia oraz wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!